Ewangelia Mateusza, rozdział 26. A gdy Jezus dokończył tych wszystkich mów, powiedział do swoich uczniów: Wiecie, że za dwa dni będzie pascha, a Syn Człowieczy zostanie wydany na ukrzyżowanie. Wtedy to naczelnik kapłani, uczeni w Piśmie i starsi ludu zebrali się na dziedzińcu najwyższego kapłana, zwanego Kajfaszem, i naradzali się, jakby podstępnie schwytać i zabić Jezusa. Lecz mówili nie w święto, aby nie wywołać rozruchu wśród ludu. A gdy Jezus był w Betanii, w domu szymona trędowatego, przyszła do niego kobieta, która miała alabastrowe naczynie bardzo drogiego olejku i wylała go na jego głowę, gdy siedział przy stole. Widząc to, jego uczniowie oburzyli się i powiedzieli: na cóż to marnotrawstwo? Przecież można było ten olejek drogo sprzedać, a pieniądze rozdać ubogim. Gdy Jezus to zauważył, powiedział im, Dlaczego sprawiacie przykrość tej kobiecie? Przecież dobry uczynek spełniła wobec mnie. Ubogich bowiem zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze mieć będziecie. Bo ona wylewając ten olejek na moje ciało, zrobiła to, aby przygotować mnie na mój pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie będzie głoszona ta Ewangelia będzie się też opowiadać na jej pamiątkę to co zrobiła wtedy jeden z dwunastu zwany judaszem iskariotą poszedł do naczelnych kapłanów i powiedział co chcecie mi dać a ja wam go wydam a oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników i odtąd szukał sposobności aby go wydać w pierwszy dzień prześników uczniowie podeszli do Jezusa i zapytali go gdzie chcesz abyśmy przygotowali ci paschę do spożycia a on odpowiedział. Idźcie do miasta, do pewnego człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel mówi, mój czas jest bliski. U ciebie będę obchodził paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im nakazał Jezus, i przygotowali paschę. Kiedy nastał wieczór usiadł za stołem z dwunastoma, a gdy jedli powiedział, Zaprawdę powiadam wam, że jeden z was mnie wyda. I bardzo się zasmucili. Zaczęli pytać jeden po drugim, czy to ja, panie? A on odpowiedział: Ten, który macza ze mną rękę w misie. On mnie wyda. Syn człowieczy odchodzi jak jest o nim napisane, ale biada człowiekowi, przez którego syn człowieczy będzie wydany. Lepiej byłoby dla tego człowieka, aby się nie urodził. Wtedy Judasz, który go zdradził, zapytał: Czy to ja, mistrzu? Odpowiedział mu, ty sam to powiedziałeś. A gdy jedli, Jezus wziął chleb, błogosławił, połamał i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Potem wziął kielich, złożył dziękczynienie i dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy. To bowiem jest moja krew Nowego Testamentu, która wylewa się za wielu na przebaczenie grzechów. Ale mówię wam, odtąd nie będę pił z tego owocu winorośli, aż do dnia, gdy będę pił z wami nowy, w królestwie mego ojca. A gdy zaśpiewali hymn, wyszli ku górze oliwnej. Wtedy Jezus powiedział do nich: Wy wszyscy zgorszycie się z mojego powodu tej nocy. Jest bowiem napisane: uderzą pasterza i rozproszą się owce stada. Lecz gdy z zmartwychwstanę, udam się do Galilei przed wami. A Piotr odezwał się do niego. Choćby się wszyscy zgorszyli z Twego powodu, ja się nigdy nie zgorszę. Powiedział mu Jezus. Zaprawdę powiadam Ci, że tej nocy, zanim kogut zapieje trzy razy, się mnie wyprzesz. Odpowiedział mu Piotr. Choćbym miał z Tobą umrzeć, nie wyprą się Ciebie. Podobnie mówili wszyscy uczniowie. Wtedy Jezus przyszedł z nimi na miejsce zwane Getsemani i powiedział do uczniów. Siądźcie tu. A ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. A wziąwszy ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, zaczął się smucić i odczuwać udrękę. Wtedy Jezus powiedział do nich: Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. A odszedł trochę dalej, upadł na twarz i modlił się, mówiąc: Mój ojcze, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Jednak niech się stanie. Nie tak, jak ja chcę, ale jak ty. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących i powiedział do Piotra. Czy mnie mogliście przez jedną godzinę czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało słabe. Znowu po raz drugi odszedł i modlił się, mówiąc. Mój ojcze, jeśli ten kielich nie może mnie ominąć, tylko abym go wypił. Niech się stanie. Twoja wola. A gdy przyszedł znowu, zastał ich śpiących, bo oczy same im się zamykały. I zostawiwszy ich, odszedł znowu i modlił się po raz trzeci tymi samymi słowami. Potem przyszedł do swoich uczniów i powiedział do nich: Śpijcie jeszcze i odpoczywajcie, oto nadchodzi godzina i syn człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto zbliża się ten, który mnie wyda. A gdy on jeszcze mówił, nadszedł Judasz, jeden z dwunastu, a z nim liczny tłum z mieczami i kijami od naczelnych kapłanów i starszych ludu. Ten zaś, który go zdradził, ustanowił z nimi znak, mówiąc: Ten, którego pocałuję, to on. Schwytajcie go. Zaraz też poszedł do Jezusa i powiedział: Witaj, mistrzu, i pocałował go. Jezus powiedział do niego: Przyjacielu, po co przyszedłeś? Wtedy podeszli, rzucili się na Jezusa i schwytali go. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnął ręką i dobył miecz, i uderzywszy sługę najwyższego kapłana, odciął mu ucho. Wtedy Jezus powiedział do niego: Schowaj miecz na swoje miejsce. Wszyscy bowiem, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Czy sądzisz, że nie mógłbym teraz prosić mego ojca, wystawiłby mi więcej niż dwanaście legionów aniołów? ale jakże wypełniłyby się pisma, które mówią, że musi się tak stać. W tym momencie Jezus powiedział do tłumów, wyszliście jak na bandytę z mieczami i kijami, aby mnie schwytać. Codziennie siadałem z wami, nauczając w świątyni, a nie schwytaliście mnie. Ale to wszystko się stało, aby się wypełniły pisma proroków. Wtedy wszyscy uczniowie opuścili go i uciekli. A ci, którzy schwytali Jezusa, zaprowadzili go do Kajfasza. Najwyższego kapłana, gdzie zabrali się uczeni w piśmie i starsi. Piotr zaś szedł za nim z daleka, aż do dziedzińca Najwyższego Kapłana i wszedłszy tam, siedział ze sługami, aby zobaczyć, jak to się skończy. Tymczasem naczelni kapłani, starsi i cała rada szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go skazać na śmierć, lecz nie znaleźli. I chociaż przychodziło wielu fałszywych świadków, jednak niczego nie znaleźli. Ale na koniec wystąpili dwaj fałszywi świadkowie. Mówiąc: On powiedział: Mogę zburzyć świątynię Bożą w trzy i w trzy dni ją odbudować. Wtedy najwyższy kapłan powstał i zapytał go: Nic nie odpowiadasz? Cóż znaczy to, co oni przeciwko Tobie zeznają? Lecz Jezus milczał, a najwyższy kapłan powiedział mu: Zaklinam Cię na Boga żywego, abyś nam powiedział, czy jesteś Chrystusem, Synem Bożym. A odpowiedział mu Jezus, ty powiedziałeś, ale mówię wam, odstąd ujrzycie syna człowieczego siedzącego po prawicy mocy Boga i przychodzącego na obłokach niebieskich. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i powiedział: Zbluźnił. Czyż potrzebujemy jeszcze świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje? A oni odpowiedzieli: Zasługuje na śmierć. Wówczas zaczęli pluć mu w twarz i bili go pięściami, a inni go policzkowali, mówiąc: Prorokuj nam, Chrystusie, kto cię uderzył? Piotr zaś siedział na zewnątrz, na dziedzińcu. Podeszła do niego pewna dziewczyna i powiedziała: Ty też byłeś z Jezusem z Galilei. Lecz on wyparł się wobec wszystkich, mówiąc: Nie wiem, o czym mówisz. A gdy wyszedł do przedsionka, zobaczyła go inna dziewczyna i powiedziała do tych, którzy tam byli: On też był z Jezusem z Nazaretu. I znowu wyparł się go przysięgą, nie znam tego człowieka. Po chwili ci, którzy tam stali, podeszli i powiedzieli do Piotra, na pewno ty też jesteś jednym z nich, bo i twoja mowa cię zdradza. Wtedy zaczął się zaklinać i przysięgać, nie znam tego człowieka. I zaraz zapiał kogut. I przypomniał sobie Piotr słowa Jezusa, któremu powiedział, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Ewangelia Marka, rozdział czternasty. Po dwóch dniach była pascha i święto Prześników. i Naczelnik kapłani oraz uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go podstępnie schwytać i zabić, lecz mówili nie w święto, aby czasem nie wywołać rozruchu wśród ludu. A gdy był w Betanii w domu Szymona trędowatego i siedział przy stole, przyszła kobieta, która miała alabastrowe naczynie, pełne bardzo drogiego olejku nardowego. Rozbiła naczynie i wylała mu olejek na głowę. Niektórzy oburzyli się i mówili: Po co takie marnotrawstwo olejku? Przecież można to było sprzedać drożej niż za trzysta groszy, i rozdać je ubogim, i szemrali przeciwko niej. Lecz Jezus powiedział: Zostawcie ją. Dlaczego sprawiacie jej przykrość? Dobry uczynek spełniła wobec mnie. Ubogich bowiem zawsze macie u siebie i kiedy zechcecie możecie im dobrze czynić. Mnie jednak nie zawsze będziecie mieć. Ona zrobiła, co mogła, zawczasu namaściła moje ciało na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie będzie głoszona ta Ewangelia będzie się również opowiadać na jej pamiątkę to, co zrobiła. Wtedy Judasz Iskariota jeden z dwunastu poszedł do naczelnych kapłanów, aby im go wydać. A gdy oni to usłyszeli, ucieszyli się i obiecali dać mu pieniądze i szukali sposobności, aby go wydać. W pierwszy dzień prześników, gdy zabijano baranka paschalnego, zapytali go jego uczniowie. Gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci paschę do spożycia? I posłał dwóch spośród swych uczniów i powiedział im, idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody, idźcie za nim. Tam zaś, gdzie wejdzie, powiecie gospodarzowi, nauczyciel pyta, gdzie jest pokój, w którym będzie jadł paschę z moimi uczniami. A On wam pokaże wielką salę na piętrze, urządzoną i przygotowaną. Tam dla was wszystko przygotuje. Odeszli więc jego uczniowie i przyszli do miasta, gdzie znaleźli wszystko tak, jak im odpowiedział, i przygotowali paschę. A gdy nastał wieczór, przyszedł z dwunastoma. Kiedy siedzieli za stołem i jedli, Jezus powiedział. Zaprawdę powiadam wam, że jeden z was jedzący ze mną wyda mnie. Wtedy zaczęli się smucić i pytać jeden po drugim, czy to ja, a inny, czy ja. Lecz on im odpowiedział: Jeden z dwunastu, ten, który ze mną macza w misie. Syn człowieczy odchodzi, jak jest o nim napisane, ale biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Lepiej byłoby dla tego człowieka, gdyby się nie urodził. A gdy jedli, Jezus wziął chleb, pobłogosławił, połamał i dał im, mówiąc: Bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Potem wziął kielich, złożył dziękczynienie i dał im. I pili z niego wszyscy. I powiedział im: To jest moja krew nowego testamentu, która się za wielu wylewa. Zaprawdę powiadam wam, nie będę więcej pił z owoców winorośli, aż do tego dnia, gdy go będę pił nowy w Królestwie Bożym. A gdy zaśpiewali hymn, wyszli ku górze oliwnej. Potem Jezus im powiedział: Wszyscy zgorszycie się z mojego powodu tej nocy, bo jest napisane: uderzą pasterza, rozproszą się owce. Lecz gdy z zmartwychwstanę, udam się do Galilei przed wami. Ale Piotr mu odpowiedział: Jeśli nawet wszyscy się zgorszą, jednak nie ja. Powiedział mu Jezus: Zaprawdę powiadam ci, że dziś tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, trzy razy się nie wyprzesz. Ale on tym bardziej zapewniał, choćbym miał z tobą umrzeć, nie wyprę się ciebie. Tak samo mówili wszyscy. I przyszli na miejsce zwane Getsemani. Wtedy powiedział do swoich uczniów, siedźcie tu, a ja tymczasem będę się modlił. Wziąwszy ze sobą Piotra, Jakuba i Jana, zaczął odczuwać lęki i udrękę. I powiedział do nich, bardzo smutna jest moja dusza, aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie. A odszedłszy trochę dalej, upadł na ziemię i modlił się, aby jeśli to możliwe, ominęła go ta godzina. I powiedział, Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Zabierz ode mnie ten kielich. Jednak niech się stanie nie to, co ja chcę, ale to, co Ty. Potem przyszedł i zastał ich śpiących. I powiedział do Piotra, Szymonie, śpisz? Nie mogłeś czuwać jednej godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało słabe. I odszedł znowu, modlił się tymi samymi słowami. A gdy wrócił, ponownie zastał ich śpiących, bo oczy same im się zamykały. Nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć. I przyszedł po raz trzeci i powiedział im. Śpijcie dalej i odpoczywajcie. Dosyć, nadeszła godzina. Oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie. Chodźmy, oto zbliża się ten, który mnie wydaje. I zaraz, gdy on jeszcze mówił, nadszedł Judasz, jeden z dwunastu, a z nim wielka zgraja z mieczami i kijami, od naczelnych kapłanów uczonych w piśmie i starszych. A ten, który go zdradził, ustalił z nimi znak, mówiąc: Ten, którego pocałuję, to on. Schwytajcie go i prowadźcie ostrożnie. A gdy tylko przyszedł, natychmiast zbliżył się do niego i powiedział: Mistrzu, mistrzu, i pocałował go. Wtedy tamci rzucili się na niego i schwytali go. A jeden z tych, którzy tam stali, dobył miecz, uderzył sługą najwyższego kapłana i odciął mu ucho. Jezus zaś powiedział do nich: Wyszliście jak na bandytę z mieczami i kijami, aby mnie schwytać. Codziennie bywałem u was w świątyni nauczając, a nie schwytaliście mnie, ale pisma muszą się wypełnić. Wtedy wszyscy opuścili go i uciekli. A szedł z nimi pewien młody człowiek mający płótno narzucone na gołe ciało, i pochwycili go młodzieńcy. Ale on zostawił płótno i nago uciekł od nich. Wtedy przyprowadzili Jezusa do Najwyższego Kapłana, gdzie zeszli się wszyscy naczelni kapłani, starsi uczeni w piśmie. Piotr zaś szedł z nim z daleka aż do dziedzińca Najwyższego Kapłana i siedział ze sługami, grzejąc się przy ogniu. Tymczasem naczelni kapłani i cała rada szukali świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go skazać na śmierć, ale nie znaleźli. Wielu bowiem fałszywie świadczyło przeciwko niemu, lecz ich świadectwa nie były zgodne. Wtedy niektórzy wystąpili i fałszywie świadczyli przeciwko niemu, mówiąc: Słyszeliśmy, jak mówił: Zburzę tę świątynię ręką uczynioną, a w trzy dni zbuduję inną, nie ręką uczynioną. Lecz i tak ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy najwyższy kapłan stanął na środku i zapytał Jezusa: Nic nie odpowiesz? Cóż to jest, co oni przeciwko Tobie zeznają? Ale on milczał i nic nie odpowiedział. Znowu zapytał go najwyższy kapłan: Czy Ty jesteś Chrystusem, synem błogosławionego? A Jezus odpowiedział: Ja jestem. I użycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy Boga i przychodzącego z obłokami nieba. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i powiedział: Czyż potrzebujemy jeszcze świadków? Słyszeliście bluźnierstwo, jak Wam się zdaje, a oni wszyscy wydali wyrok, że zasługuje na śmierć. Niektórzy zaczęli pluć na niego i zakrywali mu twarz, bili go pięściami i mówili: prorokuj, a słudzy go policzkowali. Kiedy Piotr był na dole na dziedzińcu wyszła jedna ze służących, najwyższego kapłana, a gdy zobaczyła, że Piotr grzeje się przy ogniu, popatrzyła na niego i powiedziała: "I ty byłeś z Jezusem z Nazaretu", lecz on się wyparł, mówiąc: "Nie wiem, nie rozumiem, o czym mówisz". I wyszedł na zewnątrz do przedsionka, a kogut zapiał. Wtedy służąca zobaczyła go znowu i zaczęła mówić do tych, którzy tam stali. To jest jeden z nich. A on ponownie się wyparł i znowu po chwili ci, którzy tam stali, powiedzieli do Piotra: Na pewno jesteś jednym z nich, bo jesteś Galilejczykiem i twoja mowa jest podobna. Lecz on zaczął się zaklinać i przysięgać. Nie znam tego człowieka, o którym mówicie. Wtedy kogut zapiał po raz drugi. I przypomniał sobie Piotr słowa, które powiedział mu Jezus, zanim kogut dwa razy zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz, i wyszedłszy zapłakał. Ewangelia Łukasza, rozdział 22. I zbliżało się święto prześników, zwane Paschą. A naczelni kapłani i uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go zabić, ale bali się ludu. Wtedy szatan wszedł w Judasza, zwanego Iskariotą. Który był z grona dwunastu. Poszedł więc i umówił się z naczelnymi kapłanami przełożonymi świątyni, jak ma go im wydać. A oni ucieszyli się i umówili się z nim, że dadzą mu pieniądze. On się zgodził i szukał sposobności, aby im go wydać, zdala od tłumu. I nadszedł dzień prześników, w którym należało zabić baranka paschalnego. Wtedy posłał Piotra i Jana, mówiąc, Idźcie i przygotujcie nam paschę, abyśmy mogli jeść. A oni go zapytali, gdzie chcesz, abyśmy ją przygotowali. On im odpowiedział: Gdy będziecie wchodzić do miasta, spotka się z Wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim do domu, do którego wejdzie. I powiedzcie gospodarzowi tego domu: Nauczyciel cię pyta, gdzie jest pokój, w którym będę jadł paschę z moimi uczniami. On wam pokaże wielką urządzoną salę na piętrze. Tam wszystko przygotujcie. Odeszli więc i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział i przygotowali paschę. A gdy nadeszła pora, usiadł za stołem, a z nim dwunastu apostołów i powiedział do nich. Gorąco pragnąłem zjeść tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Mówię wam bowiem, że nie będę jej więcej jadł, aż się spełni w Królestwie Bożym. Potem wziął kielich, złożył dziękczynienie i powiedział. Weźcie go i rozdzielcie między sobą. Mówię wam bowiem, że nie będę pił z owoców winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. Wziął też chleb, złożył dziękczynienie, połamał i dał im, mówiąc: To jest moje ciało, które jest za was wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: Ten kielich to nowy testament w mojej krwi, która jest za was wylana. Lecz oto ręka tego, który mnie wydaje, jest ze mną na stole. Wprawdzie syn człowieczy odchodzi, jak zostało postanowione, ale biada temu człowiekowi, przez którego będzie wydany. Wtedy oni zaczęli się między sobą pytać, który z nich miałby to zrobić. Wszczął się między nimi spór o to, kto z nich ma być uważany za największego, lecz on powiedział do nich: Królowie narodów panują nad nimi. A ci, którzy sprawują nad nimi władzę, nazywani są dobroczyńcami. Wy zaś tak nie postępujcie. Lecz kto jest największy wśród Was, niech będzie najmniejszy. A kto jest przełożonym, niech będzie jak ten, kto służy. Któż bowiem jest większy? Ten, kto siedzi, czy ten, kto służy? Czy nie ten, kto siedzi? Ale ja jestem pośród Was jako ten, kto służy, a Wy jesteście tymi, którzy wytrwali przy mnie w moich próbach. I ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał mój ojciec, abyście jedli i pili za moim słowem w moim królestwie i zasiadali na tronach, sądząc dwanaście pokoleń Izraela. I powiedział Pan Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił, żeby was przesiać jak pszenicę, lecz ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara. Ty zaś, gdy się nawrócisz, utwierdzaj swoich braci. A on mu odpowiedział: Panie z tobą gotów jestem iść do więzienia i na śmierć. On rzekł: Mówię ci Piotrze, nim zapieje dziś kogut, trzy razy się wyprzesz, że mnie znasz. I powiedział do nich: Gdy was posłałem bez sakiewki, bez torby i bez obuwia, czy brakowało wam czegokolwiek? A oni odpowiedzieli: Niczego. Wtedy im powiedział: Teraz jednak kto ma sakiewkę, niech ją weźmie. Podobnie i torbę. A kto nie ma miecza, niech sprzeda swoją szatę i kupi go. Mówię wam bowiem, że jeszcze musi się wypełnić na mnie to, co jest napisane. Zaliczono go w poczet złoczyńców, spełnia się bowiem to, co mnie dotyczy. Oni zaś odpowiedzieli: Panie, oto tu dwa miecze. A on mi odpowiedział: Wystarczy. Potem wyszedł i udał się, według swego zwyczaju, na górę oliwną a szli za nim także jego uczniowie. Kiedy przyszedł na miejsce, powiedział do nich Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość, jakby rzut kamieniem. Upadł na kolana i modlił się. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. I w śmiertelnym zmaganiu jeszcze gorliwie się modlił a jego pod był jak krople krwi spadające na ziemię. A gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Nie powiedział do nich, czemu śpicie? Stańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Kiedy on jeszcze mówił o to, nadszedł tłum, a jeden z dwunastu, zwanych Judaszem, idąc przodem, zbliżył się do Jezusa, aby go pocałować. Lecz Jezus mu powiedział, Judaszu, pocałunkiem wydajesz syna człowieczego, a ci, którzy przy Nim byli, widząc, co na co się zanosi, zapytali go. Panie, czy mamy uderzyć mieczem? I jeden z nich uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu prawe ucho. Ale Jezus odezwał się: Pozwólcie, aż dotąd, i dotnąwszy jego ucha, uzdrowił go. Wtedy Jezus powiedział do naczelnych kapłanów przełożonych świątyni i starszych, którzy przyszli do Niego. Jak na bandytę wyszliście z mieczami i kijami. Gdy codziennie bywałem z wami w świątyni, nie podnieśliście na mnie ręki. Lecz to jest wasza godzina i moc ciemności. Wtedy schwytali go, prowadzili przy Wiedli do domu najwyższego z kapłanów, a Piotr szedł za nim z daleka. Kiedy rozniecili ogień na środku dziedzińca i usiedli razem, usiadł i Piotr wśród nich. A pewna służąca, gdy zobaczyła go siedzącego przy ogniu, uważnie się mu przyjrzała i powiedziała: On też był z nim. Lecz on zaparł się go, mówiąc kobietą, nie znam go. A po chwili ktoś inny go zobaczył i powiedział: Ty jesteś jednym z nich, ale Piotr odrzekł, Człowieku, nie, nie jestem. A po upływie około jednej godziny ktoś inny stwierdził stanowczo, na pewno i ten człowiek był z nim, bo też jest Galilejczykiem. Piotr zaś odpowiedział: Człowieku, nie wiem, o czym mówisz. I natychmiast, gdy on jeszcze mówił, zapiał kogut. A Pan odwrócił się i spojrzał na Piotra. I przypomniał sobie Piotr słowa Pana, jak mu powiedział, Zanim kogut zapieje trzy razy się nie wyprzesz. I Piotr wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Tymczasem mężczyźni, którzy trzymali Jezusa, naśmiewali się z Niego i bili Go. A zasłoniwszy Mu oczy, bili Go po twarzy i mówili, Prorokuj, kto Cię uderzy? Wiele też innych bluźnierstw wypowiadali przeciwko Niemu. A gdy nastał dzień, zebrali się starsi ludu i naczelnika kapłani, uczeni w piśmie i przyprowadzili go przed swoją radę. I mówili: Jeśli ty jesteś Chrystusem, powiedz nam. I powiedział im: Jeśli wam powiem, nie uwierzycie. A jeśli też o coś zapytam, nie odpowiecie mi, ani mnie nie wypuścicie. Odtąd syn człowieczy będzie siedział po prawicy mocy Boga. Wtedy wszyscy powiedzieli: Więc jesteś synem Bożym? A on odpowiedział: Wy sami mówicie, że ja jestem. A oni rzekli: Czyż jeszcze potrzebujemy świadectwa? Sami, przecież słyszeliśmy z jego ust. Jeśli doczekałeś do teraz, to gratuluję. Jutro rano przeczytam kilka bardzo ważnych rozdziałów Ewangelii Jana. Dzisiaj już nie mam siły po prostu, ale jutro rano to zrobię. Dziękuję za wysłuchanie. Zbądźcie z Bogiem.